Nie ma znaczenia, mówią, wygląd twój, korzenie twe, więc za co mi jest tysięczny like, by dobrze poczuć się. Wiem, byłoby mi łatwiej, gdybym żył zupełnie sam, lecz gdy masz 10 super sióstr gwiazd, niełatwo wygrasz tam. Bardzo chciałbym być kimś bardzo wyjątkowym, lecz muszę żyć ze sobą tak przeciętnym. Czy nadejdzie taki dzień, że zniknie ten okropny cień? Czy świat kiedyś ujrzy, jak ta rodzina błyszczeć chce? Czy nadejdzie czas, gdy uwolnię blask? Czy tak zawsze muszę żyć i przeciętnym sobą być? I przeciętnym sobą być? Czy tak zawsze muszę żyć zwykłym, typowym, nudnym, nieefektownym i przeciętnym być?